Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Filipiny Bez Cukru. To fajnie, że jesteś. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o bardzo ciekawym temacie, mianowicie o trzech legalnych, najgłupszych pomyłkach, jakie możecie zrobić tutaj na Filipinach. No bo wiadomo, że wielu z Was tutaj przyjeżdża i z zamiarem poślubienia kobiety, czy gdzieś tam jak poznaliście online i tak dalej. Wiadomo, że te kobiety tutaj są przesłodkie, potrafią się zaopiekować, no i wielu ludzi też przez to popada w błąd czy w problemy, bo mówię, bo przyjeżdżają i się szybko hajtają, czy szybko się oświadczają, zamiast sprawdzić kobietę i wiecie, jak to jest. Ale Filipinki, jak powiem wam szczerze, no są, no jak się znajdzie taką Filipinkę odpowiednią z prowincji, no to to są kobiety, które naprawdę są troskliwe, opiekuńcze i jeśli taką znajdziesz kobietę, która się naprawdę w tobie zakocha, nie w twoich pieniądzach, no to po prostu jakbyś wygrał na loterii, bo taka kobieta po prostu no, za tobą skoczy w ogień. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że jest bardzo ciężko znaleźć taką kobietę, wiesz, żeby po prostu ci nie skamowała, czy nie czekała tylko na twoje pieniądze. I ja opowiem wam, ostatnio słyszałem taką historię o takim Tomasie. On spieniężył całe swoje tam, wiecie, w swoim, on ze Stanów był, wszystko spieniężył, co miał, miał chyba 700 tysięcy dolarów. I tutaj przyjechał, no i to już planował życie na emeryturze tutaj. No przyjechał tutaj, zaczął pierw się trochę bawić, ale że z tymi kobietami zbytnio nie miał, co z nimi, tymi małolatami nie miał, co, wiecie, to trwało tam z 3 miesiące czy 4 miesiące, kiedyś on się tam bawił, że tak powiem, życiem używał, spotykał różne kobiety i no, starał się znaleźć partnerkę na dłużej, no ale właśnie dotarło do niego, że z takimi małolatami to on no, nie bardzo się, wiecie, ma jak odnaleźć, jak ma się dogadać i no, te małolaty mają cały czas świub w głowie i większość z nich po prostu tylko i wyłącznie no, zabawę w głowie, nie? No i dlatego słyszałem, ten Tomasz się przeniósł do Cebu tutaj niedaleko. Tam poznał jakąś laskę już dobrze po 30, a ta laska już była też dobrze zorientowana, kogo chce. Kobieta była, że tak powiem, z dwójką dzieci, no i mąż chyba jej umarł, że ona była w takiej, że tak powiem, sytuacji krytycznej, żeby utrzymać swoje dzieci. No i tak się złożyło, że online się spotkali, czy umówili się pierw właśnie ten Tomasz z tą dziewczyną, kobietą w sumie. No ona była już tak zorientowana, właśnie mówię, na kasie i tak dalej, że wiecie, no niby wielka miłość, zaczęła go urabiać, No różne wszystkie historie. Postawili resort, postawili restaurację, no spieniężyli te jego 700 tysięcy dolarów i później zaczęły się problemy, no bo ta jego kobieta, żona, bo oni się tutaj pobrali, zatrudniła do pomocy w domu, czy tam w restauracji właśnie jakąś dziewczynę. No a w międzyczasie odsunęła się od swojego męża i tak jakby, wiecie, no <laughs> zostawiła go samemu sobie, że tam nie interesowała się, ochłodziły się te relacje między nimi, nie interesowała się jego życiem. No i mówię, no i po prostu miała wywalone. Zajęła się bardziej restauracją i chyba to resort był, czy hotel tam. W każdym bądź razie, no w tym czasie, kiedy ona zatrudniła tą jakąś dziewczynę do pomocy młodą, no to wiadomo, jak on miał zimno w domu, no to po prostu no jakiś tam romans był między nimi. No i ta żona jego po prostu po tam jakimś miesiącu czy jakimś tam czasie po prostu no, mu zagroziła, bo wiedziała wszystko, wiedziała SMS-y, wiedziała, gdzie się kiedy spotykają na kamerach i tak dalej. Zagroziła mu, że po prostu albo przypisuje on to wszystko na nią, albo idzie po prostu do więzienia, bo tutaj na Filipinach jest tak, że jak no, jesteś w związku, tutaj na Filipinach wziąłeś ślub, no to właśnie zdrady są zagrożone pozbawieniem kary wolności, nie? To trzeba naprawdę... Pierwszy błąd to jest to, że ludzie tutaj nie znają w ogóle tego prawa małżeńskiego tutaj na Filipinach, nie? To jest tak, że tutaj tak naprawdę to jak tylko weźmiesz ślub, to od razu na drugi dzień Filipinka ma połowę twojego wszystkiego, nie? I potem może się wydarzyć tak naprawdę wszystko. No może właśnie podstawić jakąś tam klientkę, żeby cię wyrolować z kasy. No mogą się różne rzeczy wydarzyć. Ja nie mówię, że tak się zawsze dzieje, ale właśnie w przypadku tego Tomasa tak było. Dlatego trzeba bardzo uważać, żeby no, nie dać się w jakieś takie dziwne interesy wkręcić. <laughs> Wiecie, no nie wiadomo, jakby była słodka dziewczyna, to nie wolno przez pierwsze 3 lata, no nie wiem, no 3 lata to jak mówię, jak dla mnie, kupować cokolwiek na nią, czy jakieś tam, mówię, domy, czy ziemię, czy cokolwiek, bo przecież wiadomo, że no, ty tej kobiety tak naprawdę nie znasz. No to jak, to tak samo jak byłoby gdzieś w Europie, byś po prostu wziął, kupił coś na kogoś, no bo ma ładne oczy. No to tak samo, to jest tak sama historia, tylko że tutaj w Azji to jest tak, że że prawo działa zawsze na niekorzyść obcokrajowca. Jak jest Filipińczyk czy Filipinka zamieszana w jakieś tam, wiecie, sprawy, to to zawsze będzie działało na korzyść obcokrajowca, czyli jak mówię, coś tam się wydarzy w takim związku po jakimś czasie, jak mówię, jak już pieniądze po prostu wszystkie z siebie wyciągnie, no to może się różne, no różne akcje się mogą podziać, że tak naprawdę staniesz przed wyborem, że albo po prostu spierdzielasz stąd, albo idziesz do więzienia, nie? No bo takie właśnie przypadki się tutaj zdarzają. I to jest pierwsze po prostu. Pierwsze to jest to, że ludzie nie znają prawa tutaj na Filipinach, nie? Trzeba zrozumieć, że na Filipinach nie ma po prostu rozwodów, nie? Także to, co po prostu, jak się kogoś weźmie, jakąś kobietę, no to po prostu tak jakby się automatycznie się z nią dzielił wszystkim, co masz. To jest tak też, że no mówię, różne historie się mogą podziać. Można oczywiście wziąć rozwód gdzieś w jakimś, wyjechać w innym kraju i wrócić i tutaj to wszystko na Filipinach przedstawić, jeśli by taka była sytuacja, ale to po prostu no, jest po prostu roboty tyle, że no, można sobie wyobrazić i też trzeba się zastanowić, czy na przykład jedna czy druga osoba by chciała to wszystko robić, nie? Żeby pójść na rękę, że tak powiem, i pojechać do innego kraju i wziąć rozwód. Także tutaj, jak już mówię, weźmiesz ślub na Filipinach, no to już masz po prostu, że tak powiem, przerąbane. Bo naprawdę jeszcze z taką, mówię, świeżą, nie? Jak nie znasz kobiety, no. Trzeba wiedzieć, że w prawie filipińskim właśnie jeśli mąż zdradza, i tak samo kobieta, no ale tutaj chodzi jeśli o męża, mąż foreigners, obcokrajowiec zdradza kobietę, no to może iść po prostu żona mu założy sprawę, to jest artykuł 334 tam w prawie filipińskim i no może iść do więzienia taki koleś, nie? Także powiem wam, że no to jest ogromne zagrożenie, jeśli no, postanawiasz poślubić jakąś kobietę, której jej tak naprawdę nie znasz. Dlatego zalecam, żeby te śluby no nie były robione tylko dla wizy, tylko żeby te śluby były po prostu brane z miłości, nie? No tak jak normalnie się powinno brać, bo jak robi się jakieś takie historie skrótowe, no nie z czystego serca, no to później się tak czy siak no, odwinie i źle skończy. Dlatego trzeba uważać, jak się weźmie ślub, to po prostu jak ktoś cię złapie na jakimś zdradzaniu czy na jakimś cheatowaniu, no to możesz iść do puchy. I to chyba też dlatego tu na Filipinach dużo ludzi na przykład jeździ, większość mają przyciemnione szyby, czy chodzą też w maskach, <laughs> chyba po to, żeby się ukrywać, jak robią coś nie takiego, bo mówię, no można narobić, można kogoś do puchy wsadzić, a tym bardziej tutaj obcokrajowca. Z tego, co ja się orientuję też, no to wiadomo, każde prawo jest inne, ale tutaj na Filipinach jest bardzo specyficzne. No i jeśli no Jesteś emerytem, załóżmy, i no poślubisz jakąś tam Filipinkę tutaj na Filipinach, to automatycznie ona jest uprawniona do, wiesz co, do pobierania twoich świadczeń, nie? Jakbyś ty zmarł i tak dalej, to te świadczenia, wiadomo, na nią są, przechodzą, ale to nie byłoby nic nienormalnego, ale wiesz, no trzeba sobie zdać też sprawę z tego, że tutaj, no, to jest druga taka sprawa, że no nie możesz mieć nic na siebie, to znaczy możesz wybudować dom, ale nie możesz mieć działki na siebie, nie? Czyli jak gdyby się coś podziało w jakimś czasie między tobą a tą kobietą, którą chciałbyś poślubić, czy poślubiłeś, no to wiadomo, że to się wszystko będzie rozchodziło o pieniądze. No i też słyszałem tutaj właśnie taką historię, że i to Polak wybudował resort, wybudowali wszystko, no wiadomo, że to było na tą kobietę. I no i się później, jak zaczęli prosperować, czy otworzyli biznes, no to się drogi rozeszły, nie? Także no trzeba sobie z tego sprawę zdać, że to, co tutaj będziesz inwestował, no to będziesz inwestował w kogoś, nie? To nie jest taka historia, że to tak jakby na siebie. No na siebie jak będziesz chciał robić, to wiadomo, żeby trzeba było to zrobić na jakiegoś słupa, a nie na kobietę, która ci może zrobić tak naprawdę rachu ciachu i wiesz, no bardzo pod górkę tutaj na Filipinach. Tym bardziej, że mówię, że prawo tutaj na Filipinach jest tak skonstruowane, żeby chronić Filipińczyka, a nie foreignersa. Także wiesz, no zdaj sobie sprawę, że jak będą jakieś problemy z kobietą później po jakimś czasie, no to to wszystko, to co zainwestowałeś, czy to będzie dom, czy to będzie ziemia na nią kupisz, czy cokolwiek, no to to wszystko przechodzi na nią, nie? No ty jesteś po prostu pionkiem w grze. W większości wypadków jak widzę, i to mówię wam, jak ja to widzę, no to wiecie, no pieniądze się kończą i no koleś po prostu albo już źle kończy gdzieś tam, no mówię, zapija się, albo po prostu wraca do innego kraju, czy tam do kraju, skąd przyjechał. Ale też są takie historie, że ludzie już nie mogą wracać do tych krajów, że słyszałem też, że ktoś tam po prostu no, długów narobił, tu przyjechał, grał milionera i załóżmy nie możesz wrócić się do siebie, wiecie, do kraju. Także no to są bardzo różne historie, trzeba naprawdę bardzo uważać. Jak sami wiecie, to już jest na przykład druga, teraz mówię o drugiej historii, gdzie właśnie zainwestowali ludzie pieniądze w resorty i ich kobiety wykręciły, nie? No bo dlatego, że właśnie nie można mieć tak naprawdę tej ziemi na siebie, no to jak ktoś po prostu się zakochuje w tydzień, miesiąc, no i nie kontroluje siebie czy swoich jakichś tam emocji, no to no, traci pieniądze, no. To jest tylko kwestia kiedy i ile, nie? To jest druga sprawa, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę. Jeśli faktycznie myślisz o przyjeździe na Filipiny i zainwestowaniu pieniędzy, no to jak najbardziej to jest twoje życie, możesz zrobić sobie z tym, co chcesz, nie?
No bo mówię, twoje wybory, twoje jakieś później konsekwencje, ale po prostu moim zdaniem powinieneś przyjechać, pobyć kilka lat, rok, tam nie wiem, czy tam ile, cokolwiek, zorientować się tutaj w temacie i dopiero jak już naprawdę będziesz zdecydowany, że to jest to miejsce dla ciebie, zacząć jakiekolwiek inwestycje, nie? Żeby to nie było, ja wiem, że każdy chciałby zainwestować jak najszybciej, żeby to się tam zwracało, ale właśnie w takich wypadkach się najczęściej tutaj traci, no bo jak się nie zna rynku, nie zna się tutaj tych wszystkich różnych dziwnych historii, no i też nie, tak na początku człowiek nie jest, na początku może być zachwycony tym miejscem, no ale później po czasie, wiadomo, wychodzą różne sprawy z tym związane, dlatego przed jakimikolwiek inwestycjami, a tym bardziej na kogoś, no to ja naprawdę bym zalecał, żeby pobyć tutaj na Filipinach, popatrzeć, jak to właśnie wygląda, no bo to jest, mówię, całkiem inny system. Tutaj to wszystko całkiem inaczej funkcjonuje, także też właśnie widzę, że dużo ludzi po prostu no, po czasie no pada, no to były złe inwestycje, nie? Kolejną sprawą, na którą chciałbym, żebyś zwrócił uwagę, jest to, że no tutaj jak podpisujesz, że jak bierzesz ślub na Filipinach, no to podpisujesz też umowę z rządem, wiesz, no i to są tak naprawdę różnego rodzaju z tym związane te zobowiązania i też, wiesz, no to jest tak, wiadomo, oficjalnie <laughs> wszędzie tutaj traktowane poważnie, że tu na Filipinach to musisz sobie zdać z tego sprawę, że podpisujesz też, że tak powiem, umowę z rodziną wybranki, nie? No bo jak znajdziesz taką, czy nie daj Boże ci się trafi taka właśnie utrzymanka, gdzie będziesz miał całą rodzinę na, wiesz, na karku, no to po prostu, wiesz, no władowałeś się właśnie w problemy. No zdaj sobie sprawę z tego, że małżeństwo czy ślub to jest naprawdę zobowiązanie i to jest poważna sprawa. Zdaj sobie sprawę z tego, żeby żyć na Filipinach wcale nie musisz mieć ślubu z nikim. Możesz sobie po prostu żyć tutaj na wizie turystycznej, przedłużać ten do 2 lat pobyt. Możesz poznać kulturę, możesz poznać różne okolice, no ale po prostu nie ładuj się w związek z całkowicie nieznaną kobietą, czy tam gdzieś poznaną przez internet, czy nawet tutaj przez miesiąc, dwa, bo wiesz, bo ten miodowy miesiąc minie, a no podpisujesz zobowiązania czy na całe życie, czy tam na, wiesz, na następne jakieś tam sprawy i właśnie lata, czy podpisując taki kontrakt, no to mówię od razu, taka Filipinka ma połowę tego, co ty masz. Także no, te głównie takie właśnie chciałbym, żebyś zwrócił na te takie właśnie powody, żeby po prostu się zastanowić, czy no, chciałbym odradzić generalnie, żeby tutaj brać ślub na Filipinach, nie? Są na to sposoby, ja mówiłem gdzieś w innych krajach, gdzie rozwód można wziąć szybko i tak dalej, można zrobić jakieś inne, że tak powiem, no, obejścia, czy jakby tam nazwał, ale mówię właśnie tutaj na Filipinach po prostu, jeśli bierzesz ślub, no to moim zdaniem robisz po prostu strzał sobie w kolano. Bo od razu, no mówię, no tak jakbyś się podpisywał z połową rodziny tam wybranej, bo przeważnie, no nie ma co się oszukiwać, te dziewczyny są bardzo z rodzinami związane. Często gęsto to są te tak zwane breadwinner, czyli one pomagają tej rodzinie i to jest całkowicie normalne, jeśli to jest, wiecie, w takich sytuacjach, że ktoś potrzebuje tej pomocy, ale wiele jest właśnie też takich sytuacji, że tam chłopy zdrowe siedzą w domach, a dziewczyny to na nie pracują, czy to po prostu wymaga się od nich ciągnięcie od tych foreignersów kasę, no bo mówię, tak naprawdę to jesteś raz w życiu się tam trafiasz takiej osobie, czy może wiesz i tak dalej i no, trzeba się wyciągnąć jak najwięcej. I tak samo będzie właśnie no, w przypadku jak coś kupisz, czy coś zaczniesz inwestować na kogoś, bo to jest tylko kwestia czasu, kiedy to się po prostu, no mówię, no stracisz to. To się po prostu odwinie przeciwko tobie. Dlatego no, zastanów się jeszcze raz, co robisz i poszukaj innych rozwiązań. Jak naprawdę chcesz wziąć ślub tutaj z kobietą z Filipin, to po prostu poszukaj lepszych rozwiązań. Ja już mówiłem o tych rozwiązaniach, ale to mówię, jak każdy chce, to może poszukać, bo mówię, no bo szkoda po prostu swojego życia marnować. Lepiej właśnie poświęcić te kilka <laughs> minut nawet na ten film, żeby się dowiedzieć, wiecie, co o tych różnych tutaj takich sprawach, niż później całe życie się tam, czy tam kilka lat zmarnować na to, żeby się, wiecie, z kimś żreć, nie? Dlatego naprawdę bądźcie bardzo wyczuleni na takie błędy. Dobrze, to będzie wszystko, co chciałem wam przekazać, tak mi się przynajmniej teraz wydaje. Teraz też nagrywam osobno dźwięk i osobno obraz. Mam nadzieję, że to będzie lepiej. Dajcie mi znać, czy wam się podoba ten filmik. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście, za to, że oglądaliście ten filmik, no i mnie słuchaliście. Jeśli ktoś chciałby mnie wspomóc, można to zrobić przez Buy Me a Coffee. Tutaj wklejam wam link. Także dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, sana all.